Burger Shift? Team Rush? Prolog? Jest gra jednoosobowa, tryb wieloosobowy, oczywiście jednoosobowa, mamy zapis gry. Pracownik, koordynator, przełożony, kierownik, własne, mm, fajnie. E, pracownik, młodszy, prakty-, praktykant, koordynator. Myślę, że pracownik, czyli to jest pewnie taki na-, naturalny zapis, coś takiego. Oczywiście są to minigierki i zagramy sobie, moi drodzy, jakieś piętnaście dwadzieścia minut, zobaczymy, pewnie jeden dzień. Dobra, o kurde, ale się tu zwiesza, panie. A mi się tak gry nie zwieszają. To musi być jakieś ekstra super, e, normalnie e, ustawienia grafiki default, a tutaj jest coś niskie, średnie, wysokie. Weźmy średnie i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy dalej będzie taka... O, i już jest o, lepiej troszeczkę, jak widzicie, trochę się przycina, chociaż komputer mam bardzo dobry, także teraz to już wiem, że może być to spowodowane jednak tutaj naszym tutaj renderowaniem się. Dobra, obrazki fajne, tutaj grafika nawet spoko, trochę miażdży, ale jest, jest ok, da się grać. Dalej, mamy wybierz nazwę dla swojej restauracji. W A S D, prowadzenie bardzo ładne. Samouczek myślę, że też będzie rewelacyjny. Aktualnie mamy wybierz nazwę dla swojej restauracji. Okej. Okay. Tutaj idziemy. Idzie mamy tą wybrać tą nazwę. Kliknij obok tablicy ogłoszeń. What? Where? A, tu. Billboard. I mamy nazwę naszej restauracji. Jak mamy to? Aha, wpisać. Damy burger Ania. Czerwony bardziej, żółty. O, węgierę, taki, o, tutaj, o, gradientowy, metaliczny. U, tak, to mi się podoba. Podoba, podoba, podoba. Burger Ania. Świecący biały napis. Mamy włącz komputer, kliknij ikonę rynku, zamów burgery, mięso, kotlety, bułki i papier do zawijania. No może być ciekawe, już kiedyś w takie coś grałam i mi się nie podobało, ale tutaj może być dosyć ciekawe. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Mamy rynek, mamy bułki, kotlety, papier do pakowania, zamówione. I teraz mamy iść odebrać, o Jezus, jak tu się wchodzi? A, odejść od komputera, wszystko myszką. Tu będzie też, będą frytki, będą inne takie. Delivery area, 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 poprosimy. Poczekaj, aż przyjedzie samochód dostawczy. To przyjedzie pewnie z tej strony, jak strzałka pokazuje, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A kuźwa z tej przyjechał, mnie oszukał jeden oszust. A strzałki były inaczej. Może mnie przejechać? Dzień dobry, dzień dobry, poproszę, mogę wziąć to, mogę wziąć dwa, nie mogę, dobra. Gdzie ja to mam położyć? Cel. Umieść paczki w środku. Dobra, tu jest chłodnia, tak? Uuu, dobra, idę, idę, idę. Zaraz.
A, mogę dwie naraz, mówiłam. Idziemy do chłodni, ja to spakuję. Czy mogę obok... <gasps> Mogę byle gdzie, ale to jest czad. To takie byle by było. Dobra, jeszcze to. Bierz to całe. Nice, idę. Idę, idę, idę. Otwórz opakowanie burgerów, dobra. Pokaż mnie tu, ja chcę tu położyć, dobra. Otwórz. Otwórz, dobra, weź jeden. Dobra. Tacka. Dawaj. Połóż arkusz papieru do zawijania na stole. E. Weź jeden. Idę. I to kiedy mam... O! Nie. I przewijam, tak? To jest może. Otwórz burger. Aha, dobra. No to zaraz ogarniemy. Dobra, tutaj bułki. Weź jedne. Też połóż. Mm. Ale czadowe. Dobra, dawaj tego burgera. Odwróć go. O, trochę się sfajczył. Dobra, co my tu mamy? Połóż mnie tu tego burgera. Jak mam to? Jeden. Dobra. Mogę. Buł. A, jest możliwość, dobra. Dobra, jeszcze się to tam robi. Mamy sosy. Nie mamy sosów. Świetnie. A, tu jest to, jak możemy tego używać. Okej. Dobra, dawaj to. Połóż go. Hyp. Hyp. I jak to? Zawiń burgera. <gasps> Mamy burgerownię, ale nie, to mi się podoba, tak? Akurat ten burger mi się podoba. Może znajdę sobie osoby, które, z którymi będę grać, więc to będzie naprawdę super, ale burgerownia mega mi się podoba. Fajna gra, nie mogę to powiedzieć. E, nie mogę <laughs> tego powiedzieć, dobra. Następnie, co bym, co bym powiedziała wam jeszcze bardziej, e, że moi drodzy, możecie na spokojnie tutaj pobrać sobie tą gierkę na Steamie. Dobra, tu mamy kosz. My tu mamy coś jeszcze? Żadnych innych rzeczy nie mamy. Mamy rekrutację w ogóle też, którą będziemy mogli mieć. Ochrona. Okej, nice. Pocket. No i rynek i nic więcej nie można, no. Dobra. Pokaż, jak to się tam wysmaża. I pyk będzie.
E, pyk. No niestety, nie jestem taka szybka. O. Pyk, pyk, pyk. Halo, halo, tutaj będziemy. O, robimy sobie. Pyk. Robimy sobie. Pyk. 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 Dobra, dawaj tackę. Bo mi się burgery spalą. No, są jakie są, tak? Dawaj kolejną tackę. Proszę mi tu nie mówić, że są spalone. A klientów mamy jakiś... O, dzień dobry, przepraszam bardzo. Akceptuj. Co miałam zrobić? I gdzie mam to umieścić? A. Dobra, dobra. I co? Paragon. Aha. I co? Ja ten paragon wezmę sobie. O, nie. Ten paragon można chyba nalepić gdzieś tutaj.
Hello?
Dzień dobry. Już. A, tu położę go. Dzień dobry. A trzynaście piętnaście. Dlaczego takie dziwne? Aha, że to stoliki kuźwa są. Dobra, bierzemy bułę. Nowego połóż. A, bo to papier do zawijania, to tak. Dobra, już kładę te bułki. Czadowe to jest, mi się to podoba bardzo. Nie mogę powiedzieć, że nie. Wiecie, jak ja jestem nastawiona do takich rzeczy. No. Burgerek. A daj to tu. Niech będzie. Nakładamy. Dobra, i teraz co? Ja mam burgera na tacę. Metalowa blacha na co? A na co ja mam położyć to? Aha. Dobra, czaję bazę. Dzień dobry. Dobra, mamy. A co ja mam z tymi a, naklejkami zrobić? Chyba że to jest tak, że zobaczcie sobie, wezmę sobie tacę. Pyk robię. Pyk. On miał trzynaście numer. To spadaj. <gasps> Faktycznie tak jest.
Hej!
Idę. Gdzie jest ten numer, co on chciał? A tu.
Ah.
Nie podoba mi się co, mu coś, no to przykro mi bardzo. Dzień dobry. I co? I ona chce po prostu jedzenie. Pyk.
Aha, tu jest nie taka liczba kotletów, jaką chciałeś. Dobra, to muszę też zwracać uwagę na to. Jeden kotlet, jedna bułka. Idę, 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 idę. Take away, away, away. Już.
Uh.
Proszę bardzo. Ciekawe, co powie. Kotlet nie jest ugotowany. No i no. Dobra, ja sobie tu przygotuję. Mamy poziom pierwszy dalej. Po co ta metalowa blacha jest?
Hello.
<laughs> Bułki wszędzie rozwalone, nie? Idźmy stąd, wywal to. Dzień dobry, dzień dobry. Witam. Dawaj. I co on chce? Jednego kotleta, dobra. Jednego to kotleta, tak? Jednego kotleta, jednego ten. No i elo. A, nie, taca na kotlety. Taca, taca na zamówienia. Już idę. Ojej, a gdzie on siedział? Jezu, te numery. Czy tu jest jakaś mapa na numery? Gościa nie ma. Tam jest ten gościu. Dobra. Teraz muszę posprzątać, nie?
Oh.
Pyk. To tutaj się wziął. Pyk. Co z tym burgerem było nie tak? Ona go nie zjadła?
Hi.
Dzięki. Daj pieniądze. Czy ja mogę wziąć? Nie mogę. Toalety. Już zaraz idę z tacą. To trzeba sobie radzić, nie? Idź mi w panie. A w dupie mam, jeżeli nie jest dobrze wygotowany. Proszę. Aha, widzicie? I spodu nie mogę, dopóki nie wrzucę tego na papier.
Hi.
Robię E. Lecę z bułą. A tu też jest. Dzień dobry. Dwa chcesz, dobra. Chwila, tutaj o już. Pyk. Dwa kotlety, nie ma problemu. To był ten ostatni. Daj mi to. To był numer dwadzieścia jeden. Paragon do wyrzucenia. Był inny numer, tu był
Whoa!
dziewięć. I ten dwadzieścia jeden to jest ten. To jest przydatne jednak te numerki. Tu.
Wow.
Proszę bardzo, ale pewnie kotlet będzie niedobry. <laughs> No skąd ja wiedziałam, że kotlet będzie niedobry? A czy ja mam teraz tak, iść i do kosza?
Tak, dobra. Następnie kładę tu. A nie, to, to jest ten. Dobra. Po co mi ten tutaj, o. Idę już wyrzucić. No, moi drodzy, mega do-, fajna gierka, nie ma co. Podoba mi się. Da się tak więcej ich nałożyć? Ej, spoko. Wszystko? Dzień dobry. Dwa, już. Już się, a taca, taca, taca. Już się robi. Burger. A najpierw food. Burger. Dwa burgery. Pyk. Taca. Zamówienie już ten wyciągniemy też. O. Dobra, idzie, idziemy, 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 idziemy. Tu jest w ogóle taki way też fajne. Do widzenia. Już mi niosą burgera z sałatką. A tu jest bez. Mm. Dobrze, że kotlet nie jest dosmażony, już nieważne, nie? Mogę te paragony zaseparować? Nie mogę. O, klipie... O, o, o.
Hey!
Dobra, idziemy end of day, bo to jest dwudziesta pierwsza. Pokaż, jak to działa. I teraz pokaż mi, czy to tak mogę sobie pojechać, czy muszę klienta. A, no jednak nie mogę sobie tak, o. Ja, o. Zamknij restaurację, zamknięta już jest. To jest ten jeden uciążliwy klient na koniec, co przychodzi i chce burgera czy coś, nie? Ale wszystkie burgery nam wyszły, oprócz tego jednego, także spoko. Bo go dam, akceptuj. Zanim ojdzie, on dojdzie do stolika, to ja już mu... Burgera? Jaki? piętnaście, idealnie. Proszę, proszę, tutaj, tutaj, o tu. No i ekstra. Fajnie. Teraz czy stoliki są do posprzątania? Tam nie, tam nie. Tutaj, to tutaj jest. Idziemy już zebrać. Take away to jest fajne też, że tutaj będą... No, podoba mi się, lubię takie... Lubię takie gry, ale to jednak musi być taki mood na taką grę, bo to jest dość specyficzne, nie? Żeby latać ciągle za tymi burgerami i innymi takimi rzeczami. Dobra, tutaj chyba ktoś siedział. Idziemy teraz w tą stronę. Tak jak mówiłam, pociągnęliśmy sobie jeden dzień, mi się bardzo podoba. Myślę, że jakbym pograła dłużej, to jeszcze mogłabym mieć lepszą opinię. Ale jak na wszystkie te gry, które widziałam o burgerach i innych tego typu rzeczach, to naprawdę tam ma jakiś potencjał, a jeszcze jak się gra multiplayer, to już w ogóle jest chyba lepiej. No i w sumie wszystko polega bardziej na burgerach, ale domyślam się, że jeszcze frytki będą i będzie cały fastfood.
Także chyba posprzątałam wszystko. Teraz możemy sobie iść już spać i zakończyć dzień i zobaczyć, jak wygląda zakończenie dnia. Furgonetka jest nadal w restauracji. What? Jaka furgonetka? Tu jest ten takeaway, no ej, taki jak w McDonaldzie, nie? Czy w czymś innym takim, ale bardziej. A, nara. Pojechała. Czyli trzeba pamiętać też o furgonetce, ale ładna ta restauracja. Tylko szkoda, że aż tak bardzo rozbudowana, że my nie możemy od początku sami jej budować i rozszerzać i tak dalej. Tylko że już to jest, dobra. No furgonetka już se pojechała. Hmm. Musimy poczekać, aż ona sobie tak odjedzie daleko, zniknie aż? Ech, daleko, dobra, zniknęła. Mamy. Trudność pracownik osiem, siedem, bezproblemowo. Postęp, zapisz i kontynuuj. Odblokowane przedmioty jeszcze nie ma. Dobra, i tak by... Ale obrzydki. Kurde, i tak by wyglądała cała gra tutaj nasza. Odblokowujemy Burger Ania sobie jest. Nie wiem, czy będę grać, nie nastawiajcie się, że będę grać w tę grę. Może jeżeli znajdę ludzi, to tak, ale nie jest moim faworytem. Daję ocenę osiem na dziesięć i mam nadzieję, że wam również się podobało.